Cześć. W poprzednim filmiku wspomniałem o przewodach ochronnych PE, które nie były jeszcze zrobione. Zerknijcie za mną. Tak to wygląda. Przewody PE od złączek uziemiających. Przypominam, że te złączki to są złączki, które od razu uziemiają. Poczekajcie, niech no zerknę. O, jest tu jedna. Zobaczcie, to jest złączka, która tutaj ma metalową część, która... Oj, czekajcie, ktoś tam przyszedł. Dobra, ktoś mnie tam rozproszył, już mogę dalej. Skończyliśmy chyba na tej złączce. Ma metalową część od spodu, tak? Która trzyma ją mechanicznie i łączy elektrycznie przewód tu podłączony razem z szyną metalową, co za tym idzie z metalową obudową częścią, nie? Czyli spaja wszystko elektrycznie w całość. Ten przewód nie wisi elektrycznie w powietrzu, tylko jest dzięki tej metalowej części w tej złączce połączony z szyną. To jest bardzo ważne, bo zwiększa, że tak powiem, powierzchnię kontaktu, ogranicza możliwość jakiegoś takiej sytuacji, że ten przewód jest niepodłączony, bo nawet jeżeli w tej złączce byśmy te wszystkie przewody stąd odkręcili, to ta złączka i tak jest podłączona do przewodu ochronnego za pomocą tej metalowej szyny, bo ta złączka podłącza przewód główny PE do szyny, a w dodatku cała obudowa jest również uziemiona. Na dole przy podejściu zasilania również mamy złączkę główną uziemiającą, która również uziemia obudowę przez szynę. Dodatkowo mamy przewodem odejście, tym tutaj, pod główny zacisk uziemiający obudowy. Więc mamy tak dużo punktów połączenia elektrycznego przewodu PE do obudowy przez śrubę, do obudowy przez szynę, przewodem do drugiej złączki u góry, prawda? Tutaj w tym miejscu na szynę, przewodem na listwę, z listwy do każdej poszczególnej złączki PE, która też oddzielnie łączy się z szyną, więc przewód PE bardzo ważny, dlatego te złączki są tak skonstruowane, Żeby tutaj nie było problemu z ciągłością przewodu PE i przy pomiarze pętli zwarcia tutaj będzie wszystko ładnie, pięknie wychodzić, nie będzie problemu ze stykiem, tak? Nawet jeżeli mówię awaryjnie, ten przewód nie będzie tu przykręcony, to ta złączka i tak ma ciągłość przewodu PE. To do następnego krótkiego filmiku. Trzymajcie się. Dzisiejszy filmik był nagrany za pomocą takiego ustrojstwa mikrofoniku, który mam w ręku, bo mój mikrofon w telefonie niestety uległ awarii. No i teraz pytanie, czy jest lepiej?